Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku TikTok Tuesday, czyli serii, w której omawiamy książkowe TikToki. Jest to jedna z Waszych ulubionych serii, dlatego nie omieszkajcie zostawić tutaj lajka i suba, jeżeli jeszcze z jakiegoś powodu tego nie robicie, a my już idziemy do naszych ukochanych TikToków. Odpowiadając na pytanie, to nie, nie wiem, ale już wiem dzięki temu TikTokowi. Natomiast zastanawiam się troszeczkę nad ideą działania takiej kawiarni, bo wiecie, jest spora grupa osób, które na przykład idzie do kawiarni, zamawia kawę i zamiast wypić tę kawę i sobie iść, to tam siedzi przez trzy cztery godziny, pracuje na laptopie, coś tam, nie? No i tutaj w teorii mamy kawiarnię, która służy temu, żeby ludzie tam siedzieli i czytali. No i bardzo fajna inicjatywa, co nie? Żeby poczytać sobie w jakimś takim estetycznym środowisku i w ogóle to jest super jak dla mnie. Tylko zastanawiam się, jak to w ogóle wygląda tak w praktyce, co nie? No bo jeżeli chcecie przeczytać jakąś książkę, no to zazwyczaj czytacie ją przez kilka godzin, co nie? No chyba że książka jest bardzo krótka. Więc zamawiacie kawę, siadacie, no i przez kilka godzin zajmujecie to jedno miejsce czytając książkę, nie? A czasem zajmujecie więcej miejsc, jeżeli przyjdziecie sobie z kolegami. No i nagle okazuje się, że kawiarnia jest pełna i przez, załóżmy, cztery godziny siedzą te same osoby, które nie zamówią paru kaw, tylko zamówią tę jedną, przy której będą siedzieć. No i zastanawiam się, jak to w praktyce działa. Czy to jest tak, że ci ludzie na przykład przychodzą na godzinę, mają swoją jedną książkę, czytają ją, potem ją zaznaczają i wracają następnego dnia i czytają ją dalej? Czy po prostu właśnie tak jak ja powiedziałem, siedzą przez cztery godziny czytając książkę i blokując miejsce? Zastanawiam mnie po prostu jakby idea tego, praktyka, jak to wygląda, bo sam koncept, sama idea jest super i widać, że mają bardzo dużo książek i miejsce naprawdę wydaje się ciekawe. Z chęcią bym tam poszedł, niestety nie jestem z Krakowa. Natomiast no właśnie ta praktyka, co nie? Jeżeli ktoś tam był albo był w kawiarniach, które świadczą podobne usługi, to niech napisze w komentarzu, jak to działa, bo z chęcią się dowiem, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że dla kawiarni nie jest to najlepsze rozwiązanie ekonomiczne, no ale być może jest to kawiarnia, która nie stawia na duże zarobki.
Ten filmik jest dla książkar.
Dla nas.
Powiedzcie mi, jaki jest bohater, którego będziecie bronić do ostatniej kropli krwi, do ostatniego dnia, do ostatniej waszej nocy. Please tell me, chcę poznać jego historię. Napiszcie mi tutaj w komentarzu jego imię oraz książkę, z której jest. Thank you.
Wiecie co, ja się nad tym zastanawiałem jeszcze zanim usiadłem do nagrywania tego filmu i zdałem sobie sprawę, że ja mam serio problem odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że jak spojrzycie się na książki, które są za mną, ja wiem, że trochę jestem daleko, w sensie możecie nie widzieć tytułów, co nie, ale Spojrzyjcie na książki za mną. To ja mam bardzo dużo książek, które jakby bazują bardziej na koncepcie fabuły albo na wydarzeniach, na świecie. I bohater jest tutaj tak naprawdę rzeczą drugoplanową, co nie? Ja czytam bardziej książki, które są bardziej nastawione na fabułę i na świat, a nie na bohaterów. Natomiast jeżeli miałbym się zastanowić i faktycznie wskazać takiego bohatera, który byłby dla mnie y, po prostu idealny i ja bym go bronił za wszelką cenę, mógłbym tu powiedzieć, że Griffith z Berserka, bo y, he did nothing wrong, co nie? Ale nie, nie będę taki, to jest drażliwy temat. Nie, poważnie, ja chyba nie umiem wskazać, poważnie, ja nie wiem, może coś przegapiłem, może nie pamiętam, na pewno nie pamiętam wszystkich książek, jakie przeczytałem. Nic mi nie przychodzi do głowy, po prostu. Dlatego to jest zadanie dla was, moi drodzy widzowie. Napiszcie w komentarzu, za jakim książkowym bohaterem wy obstajecie murem i jest takie słowo jak obstajecie? I którego wy będziecie bronić do ostatniej kropli krwi, bo jestem bardzo ciekawy komentarzy, które być może mi przypomną, jakie książki, gdzie bohaterowie są trochę bardziej istotni, ja czytałem. Ogólnie jak byłem ostatnio na targach książki, to było stoisko, które miało kilkadziesiąt tomów Agaty Christie i szczerze powiem, że to są przepiękne wydania. Znaczy, dobra, może przesadzam, ale są naprawdę ładne i żałuję, że mój ukochany Stanisław Lem nie mógł dostać takich ładnych wydań, tylko cokolwiek to jest od wydawnictwa literackiego. Ja wiem, że one mają wspólną estetykę, ale mi się ta estetyka nie podoba. Sorry, no sorry, no nie kupię ich nigdy. Natomiast wracając do tematu Agaty Christie, nie wiem, czy można przeczytanie jej książek nazywać największym życiowym osiągnięciem. Mam nadzieję, że jest to z lekką dozą ironii. Na pewno, w końcu to TikTok. Natomiast myślę, że Agatha Christie jest ciekawym fenomenem, dlatego że ja się nie znam na kryminałach, co nie? Ale wydaje mi się, że Agatę Christie polubi nawet osoba, która nie czyta kryminałów. Dlatego, że naprawdę super pisała. I ja czytałem książek Agaty Christie całe dwie, ale obie te książki bardzo mi się podobały. Czytałem Morderstwo w Orient Expressie i czytałem Entliczek Pętliczek? Tak, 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 dokładnie. Yy, czytałem te dwie książki i serio jakby przyjemnie się to czytało. Ma strasznie lekkie pióro, mam wrażenie, Agatha Christie i ja absolutnie nie jestem typem, który będzie czytał jakiegoś tam Mroza, Bondę czy innych ludzi od kryminałów. Yy, mam nadzieję, że nie powiedziałem nic yy, błędnego. W każdym razie ja nie jestem taką osobą, która by czytała takie rzeczy, ale przy Christie bawiłem się całkiem nieźle i zdecydowanie rozumiem jej fenomen. No i na pewno jest to lepsze od czytania książek wydawnictwa niezwykłego, prawda?
Look at this. Oh, perfect. <laughs> Oh my God. Isn't it great?
Całkiem interesująco to zrobili, bo one jakby są... Czekajcie, muszę sobie... O. Całkiem jest to fajnie zrobione, bo one są jakby podwieszone u dołu półki. Tam jest gdzieś tutorial w tym TikToku, ale już nie będę tego patrzył. Bardziej mnie to zastanowiło, wiecie, pod takim kątem futurologicznym ja będę patrzył. To znaczy, jak będzie wyglądał przyszły regał książkowy, co nie? No bo mimo wszystko regały książkowe, mimo że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to wyglądają tak samo jak w wieku trzynastym. Myślę, że wtedy już można było powiedzieć, że były jakieś regały. Znaczy w ogóle, dobra, po prostu regały, tak? Regały wyglądają tak samo od y, jakichś dwóch tysięcy lat albo więcej. Regały się nie zmieniają, co nie? I właśnie takie filmiki dają szansę na to, że ktoś może się zastanowić, hmm, a jakby wyglądał taki regał przyszłości? No i znowu prowokacyjne pytanie do was, jak według was wyglądałby regał przyszłości? Widzicie, w każdym TikToku możecie napisać jakiś komentarz, tak? Podbić mi, sta- znaczy odnieść się do jakiegoś TikToka i dzięki temu wziąć aktywny udział w dyskusji. Patrzcie, jakie ładne TikToki wybrałem. Ogólnie wydaje mi się, że taki idealny regał przyszłości na pewno byłby bardziej funkcjonalny niż y, ten mój, bo widzicie, ja na przykład mam taki problem, czekajcie, pokażę wam. Ja mam taki problem, że mój regał jest bardzo głębo... nie włożę ręki. Mój regał jest bardzo głęboki, o, widzicie, tam można sięgnąć dalej i jakby ja, żeby wyeksponować te książki, no to one muszą być yy, na przodzie, co nie? A tam z tyłu zostaje jeszcze sporo miejsca. Ja byłbym w stanie ułożyć dwa rzędy książek za sobą, tylko że wtedy tego drugiego rzędu nie byłoby widać. No i pytanie, jak rozwiązać taką sytuację? Bo tu już wchodzi w grę jakaś architektura przestrzenna. No ja mam nadzieję, że kiedyś powstanie jakieś rozwiązanie, które będzie nam pozwalało bardziej sensownie składować te książki, chociaż z drugiej strony myślę, że skoro przez tyle lat nic się nie zmieniło, no to raczej ludzie też będą iść w stronę tego, żeby te regały no, były po prostu takie jak dawniej, bo jednak to jest jakaś tradycja i tak dalej. Niemniej jednak fajnie jest zobaczyć coś nowego, gdzie książki działają wbrew sile grawitacji i po prostu sobie zwisają. I myślę, że jest to całkiem niezłe. Skoro mamy takie rozwiązania, to moglibyśmy na przykład zrobić regał na suficie i mielibyście cały sufit wypełniony książkami. Przyznajcie, że to nie jest głupi pomysł. Tylko pytanie, jak byście je zdejmowali? No i co jakby ci spadła na głowę? Taka na przykład jakaś cegła, taki Tolkien jakby ci spadł na głowę osiemset czy tysiąc stron, no nie byłoby to zbyt przyjemne doświadczenie, co nie?
Szybkie pytanie do książkar. Od jakich książek zaczęliście czytać na poważnie? W moim przypadku wszystko zaczęło się od Koraliny. Wybór był prosty, ponieważ jest to książeczka mega krótka, mająca zaledwie sto dwie strony, ale na tyle kocham film Koralina, że zacząłem się bardzo szybko w tą książkę wciągać, chociaż czytać wtedy jeszcze nie lubiłem. Potem przeszedłem trochę w skrajności, ze skrajności w skrajność, bo kiedy pierwszą książką była Koralina króciutka, tak drugą już był Peter, Metro, Uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, których stron ma, żeby was nie ukłamać, sześćset trzydzieści około. I nie skłamę, że czytałem tą książkę chyba jakieś pięć miesięcy. Około. Ale dałem radę i byłem z siebie mega dumny. Na tyle, że zacząłem czytać dalej. I wtedy już wszedł Eragon. A potem, potem jakoś poszło.
Tak szczerze to ja nie pamiętam, kiedy konkretnie zacząłem się interesować książkami. To znaczy, ja ogólnie byłem kujonem za dzieciaka, więc ja czytałem, wiadomo, każdą lekturę. Natomiast y, takie książki, które czytałem jakby sam dla siebie, y, to pamiętam, że może to nie była moja pierwsza książka, ale swego czasu bardzo byłem zajarany Zwiadowcami. Zwiadowcy to było faktycznie coś takiego, co mnie do tego czytelnictwa y, przykuło. I inna sprawa, że potem to czytelnictwo sobie poszło na parę lat i w sumie wróciło dopiero na studiach, nieważne. W każdym razie Zwiadowcy, y, przeczytałem cztery książki, piątej nie skończyłem. Y, Natomiast oprócz tego, no to myślę, że jakieś takie inne serie młodzieżowe, których kurczę już teraz nie pamiętam za bardzo. Takie pierwsze książki, no to dla mnie chyba to były lektury. Ale ja też pamiętam, że ja jako y, dzieciak bardzo dużo czytałem na przykład takiej jakiś atlas albo medyczny, albo przyrodniczy, no widać, że kujon, tak. Ale faktycznie myślę, że za taką najważniejszą książkę mojego dzieciństwa to chyba uznam Zwiadowców, bo to był po prostu na tyle wyraźny twór, że mi się y, jakby zatarł w pamięci. Jeszcze była fajna książka, strasznie dziwna, odrealniona. Nazywała się Człowiek w żelaznych skarpetkach. Ja tu wam wstawię pewnie okładkę. I dajcie znać, czy ktoś to kiedyś czytał, bo dla mnie to jest straszna jazda bez trzymanki, ale ja chyba kiedyś sobie do tego wrócę, do tej serii całej, bo to było strasznie śmieszne, a jednocześnie strasznie dziwne. Niech ktoś napisze, czy ktoś to czytał, proszę, nie mogę być jedyny. I tym jakże śmiesznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobał. Dajcie znać, czy jesteście subskrybentem tego kanału. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli bardzo podoba wam się mój content, no zachęcam do wspierania kanału, wejścia do redakcji, dostępu do pokoju na Discordzie. Yy, brakowało czasownika. Wtedy dostajecie dostęp do pokoju na Discordzie i w ogóle jesteście tacy, wiecie, cool. Yy, no i oprócz tego jest też Instagram, jest LubimyCzytać, jest Nowa Fantastyka. Wszędzie tam staram się udzielać, więc zachęcam do wejścia na te portale, no i zachęcam przede wszystkim do zostania na dłużej i obejrzenia kolejnego odcinka, który będzie jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Jeszcze chciałbym podziękować Karolinie Maj za wspieranie z poziomu redaktora. Dziękuję. No i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Pa!
Hmm. Śnieg pada. Jakby ten śnieg się jeszcze utrzymał, on potem spadnie i będzie po prostu mokro i, i nic więcej, co nie, nie będzie zimy, tylko zwyczajnie będzie mokro, no ale lepiej śnieg niż deszcz, co nie?